Cześć, z tej strony lewTV, a dzisiaj gram w Hollow Knighta. W dzisiejszym filmiku będę wychodzić z tej krainy, będę próbować stąd wyjść, raczej z tym nie będzie problemu. I będę chciał pokonać jednego takiego mini bosika, taką dużą muchę. I jeszcze będę chciał odblokować nowego sprzedawcę. W poprzednim filmiku zdobyłem tą oto umiejętność Crystal Heart. To jest taki super dash. Na tym on polega. Też walczyłem z jednym mini bosikiem, tutaj też był w jednym miejscu. Ale to on był wcześniej z nim walczyłem. Pułapkę. I jak ja dobrze myślę, bo on uciekł do góry, to tam będzie on, pewnie z nim jeszcze raz będę walczyć, bo on uciekł. Dobra, to wyjdźmy. Jedyne miejsce, gdzie jest, to tutaj. Tam, gdzie był kartograf. Ten chciał we mnie rzucić. Dobra. O, tutaj sobie poszedł już. I tu. Używamy, lecę. I mogę X-em zatrzymać to. W sumie niepotrzebnie, bo muszę dalej lecieć. Dobra. Dobra. Śmieszne, że takie te są po to. O, tutaj coś jest. Dobra, pomieszczenie jakieś. Nie, budowałem. O, słychać robaczka. Tam na dole jest, ale jest tutaj na widoku. Dobra. Ratujmy go. Co to jest? Jakiś fałszywy robaczek. To jest jakiś dziwny robak, który podszywa się pod robaka. Dobra, jak on się nazywa? Bo on jest dziwny.
Nie wiem, czy go tak szybko znajdę. Tu. Grób mimik. Dobra. Tu jest ściana do rozwalenia. Jest tajne miejsce. I tu jest chyba, mam nadzieję, że prawdziwy robak. Tak. Jest prawdziwy robaczek. Bo tu jest ten fałszywy, trzeba na niego uważać i tu jest za ścianą prawdziwy robak. Dobra. No tutaj wyjdźmy. Idźmy dalej. Żeby wyjść. O! Windę odblokowałem chyba na dół. Dobra. A jestem tu w mieście. Dobra, zapiszę tutaj. Teraz tutaj na dół. Jeszcze zobaczę, czy te robaczki, ten robaczek mi da nagrody. Bo znalazłem dwóch chyba? Czy trzech? Tak, daje mi kasę, daje mi kasę. O! Jakiś przedmiot. Group song. Wow. Ile kasy. Czarmy, czarmy, tutaj to. Aha, dobra. Mogę czarma jakiegoś założyć, ale nie wiem, czy chcę go zakładać. Bo on chyba będzie powodować, że za mną będzie taki dymek latać. Chyba czemu ja tędy idę? Nie, tędy nie mam iść, tędy nie mam iść. Tutaj tylko poszłem odebrać nagrody. Mam 3000 kasy już, dobra. Teraz zauważyłem to. Plus w banku mam 1000. Czyli ogólnie 4000 mam już. Dobra. W sumie, po co ja używam normalnego dasha? Mam super dasha. Jestem ciekawy, czy w super dashu jestem... Nie, nie jestem nieśmiertelny. Miałem nadzieję, że jestem nieśmiertelny. Czyli nie mogę tak sobie za bardzo używać.
Muszę uważać na przeciwników. Dobra, teraz tędy. I tu. Teraz w tym miejscu tu nie schodzić na dół i iść tu. Tutaj. Nie muszę z nimi walczyć. W sumie pokonam kogoś po energię. Dobra. Tutaj jeszcze tego pokonać. Tutaj. Mały robaczek. Super dashem czy... Tak, super dashem. A, ale tego rozwaliłem. Czyli komary mogę rozwalać. Silniejszych nie mogę rozwalać super dashem. Dobra. Te kasa w sumie nie muszę ich zbierać z tych małych przeciwników. Co ja zrobiłem? A, źle poszłem. Niepotrzebnie się wróciłem. Tam, niepotrzebnie poszłem tamtędy. Tutaj jest coś tu, tędy. Była ta szamanka. Tu jest ten rycerz. O, tutaj jak pamiętam. Tutaj miałem odblokowane te. I super dashem teraz będę mógł tam przejść. Nie wiem, czy coś tam będzie. Ale mogę spróbować sprawdzić. Co to jest? Nie mam pojęcia. Co to jest? Może go najpierw pokonam? <gasps> Z niego były małe komary. Nie wiem, czy dobrze, że tu weszłem. Dobra, tędy. Mam nadzieję, że tu będzie jakaś nagroda.
Z trzema naraz? Nie wiem, czy ten iść tutaj. Tu widzę tą. Zamknięcie. Dobra, wejdę tutaj, zobaczę, co tu jest. A, komary po prostu. Mhm, czyli tak. Czyli można tak powiedzieć, że to jest śmierć dla mnie. Tak. Super. <laughs> Muszę tam pójść teraz.
Dobra, udało się. Nie wiem, z ile <laughs> razy próbowałem już. Ale w końcu się udało, ciężkie to było. I co to jest? Na serio, takie coś, bo to... Nie tam. Nie będę wnikać w to. Że ja się <laughs> namęczyłem, a dają mi takie coś. Szkoda. Dobra. To było na tyle w dzisiejszym filmiku. Jeśli spodobał Wam się, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Do zobaczenia, no i cześć.